W trójkącie prostokątnym równoramiennym wysokość poprowadzona z kąta prostego ma 6 pierwiastek z 2 cm. Oblicz obwód tego trójkąta. To jest wspomniana w zadaniu wysokość poprowadzona z kąta prostego i dzieli ona trójkąt prostokątny równoramienny o kątach 45 stopni, bo to właśnie taki trójkąt tutaj istnieje, na dwa trójkąty. No i tutaj przypominamy sobie własności tego charakterystycznego trójkąta, który jest połową kwadracika, ponieważ ten cały duży trójkąt ma kąty takie same jak on i każda jego połówka również ma te same kąty. Więc to zadanie możemy zrobić na dwa sposoby. Albo patrząc na ten duży trójkąt, że boki ma A, A i cała podstawa A pierwiastek z dwóch, albo prawy albo lewy trójkąt ma przy kącie prostym A, A, no i tutaj mamy A pierwiastek z dwóch. Zrobimy to na dwa sposoby. No i patrzymy. Tutaj najpierw pionowy bok będzie A. Ten poziomy to też jest A. A ten tutaj skośny będzie A pierwiastek z dwóch, czyli to jest dokładnie ten oto trójkąt tutaj umiejscowiony. Prawa część ma 6 pierwiastek z 2, tutaj z drugiej strony również mamy 6 pierwiastek z 2. No i zamiast literki A również wpiszemy 6 pierwiastek z 2, ale jeszcze ten pierwiastek należy dopisać. Więc tutaj wyjdzie nam dwójka z tych pierwiastków, czyli 6 razy 2 to 12. No i z drugiej strony również mamy 12. No i bardzo łatwo obliczyć obwód, ponieważ suma 12 i 12 to jest 24, tutaj 6 pierwiastek z 2, 6 pierwiastek z 2, 12 pierwiastek z 2. Ale chciałbym, żebyś spojrzał na to zadanie troszeczkę w inny sposób. Zauważ, że tutaj braliśmy połowę tego żółtego trójkąta. Ale gdybyśmy spojrzeli na ten trójkąt jako na całość, no to zauważ, tutaj mamy 6 pierwiastek z 2, ta prawa i lewa część mają tyle samo. No i ten bok przy kącie prostym jest A, tutaj jest też A, a cała nasza podstawa to będzie A pierwiastek z 2. Na te A pierwiastek z 2 to jest suma tych dwóch liczb, czyli 6 pierwiastek z 2 i 6 pierwiastek z 2 równa się 12 pierwiastek z 2. Tutaj pierwiastki się skrócą stronami i widać, że A równa się 12, co zaznaczamy na rysunku. No i dalej obwód możemy wyliczyć po staremu, ale zwróć uwagę, że my tutaj patrzyliśmy na ten duży trójkąt jako na cały duży, a wcześniej tylko na tutaj połowę. Widzisz, to są te wzory z wcześniejszej metody. Czyli może się okazać, że w jakimś zadaniu jeden uczeń oznaczy jeden bok A, Widzisz? Drugi uczeń przez ten sam bok przez a pierwiastek z 2 i obaj zrobią poprawnie zadanie, mimo różnej metody.